Zakończył się drugi etap budowy sieci kanalizacji deszczowej przy ulicy Tczewskich Saperów. Inwestycja obejmowała również adaptację istniejącego zbiornika terenowego na zbiornik retencyjny wód opadowych i roztopowych.
No, w związku z tym, że teren ten jakby ulega w tej chwili szybkiemu zainwestowaniu, tutaj głównie na tą chwilę to budownictwo mieszkaniowe, musieliśmy przystąpić do, do zabezpieczenia gospodarki wodnej, szczególnie tutaj mówię o ulewnych nawałnicach deszczowych. Został pogłębiony zbiornik retencyjny, zostały poprowadzone instalacje, które odprowadzą tę wodę, ale to nie tylko właśnie dla tego budownictwa mieszkaniowego, również dla e, tych obiektów, które powstaną w przyszłości, a niedługo jakby zamierzamy ogłosić przetargi na te pozostałe tereny. Jak również rozpoczęliśmy w tej chwili prace przygotowawcze do zlecenia dokumentacji na cały przebieg ulicy Tczewskich Saperów, żeby problem ten rozwiązać definitywnie.
Pierwszy etap inwestycji realizowany był w dwa tysiące dwudziestym roku. Wówczas przebudowano część zbiornika retencyjnego, zbudowano separator oraz piaskownik, rurociąg grawitacyjny, który zbiera wodę i odprowadza ją do zbiornika.